Mówiłem, kocham cię aż tak. Mówiłem, wszystko tobie dam. Mówiłem, zawsze tylko ty.
A ja wierzyłam ci. Myślałam, tak to właśnie ten. Myślałam, wszystko o nim wiem. Myślałam, nie zawiodę się.
A to był zwykły blef.
Nie kłam, że kochasz mnie, nie kłam, że weźmiesz gdzieś daleko, tak, że nie znajdą nas. Kochanie, wiem, co grasz, ta pokerowa twarz nic nie da, bo ja już mówię pas. Nie kłam, że kochasz mnie, nie kłam, że weźmiesz gdzieś daleko, tak, że nie znajdą nas. Kochanie, wiem, w co grasz, ta pokerowa twarz nic nie da, bo ja już mówię pas. Nie kłam, że kochasz mnie.
Brawo, kochani! Łukasz i Jasia śpiewała tak przekonywująco, że ja nie wierzę, że kłamała, że kochacie.
Nie no, Asia nie kłamie raczej.
Zresztą, czy te oczy mogą kłamać?
No właśnie.
Jasiu, Janka ogląda.
Y, już śpi, ale umarłam, przepraszam.
Nie no, żyjesz i to bardzo dobrze się masz.
Żyjesz! Dobrze, pięknie wyglądasz, co, co najważniejsze.
Wróciłam. W zdrowiu i szczęściu.
Zobaczmy, czy tak samo uważa Doda.
Jednak człowiek zmieni kolor włosa i od razu wszystko za tym idzie, co? Blondyny, rules na maksa. <laughs> Nie, może ja tutaj źle słyszę, ale naprawdę było na maksa do, dobrze w punkt. Ładnie, pięknie.
Brawo! Tomku?
Aśka, wiesz co? Ja ci krzyczałem wcześniej, żebyś troszeczkę się rozluźniła, bo y, wydaje mi się, że nie trzeba za dużo aktorstwa używać y, tutaj w tej formie. Po prostu jak już jesteś na scenie, to już jesteś pewną postacią i wystarczy...
Ale wiesz, jak jest bardzo trudno być aktorem i, i śpiewać, nie?
Ja wiem, najtrudniej wyjść na scenę i być zupełnie sobą i nic nie grać, nic nie
No.
Tym bardziej, że on ją kłamał, że ją kocha, wiesz.
udawać. No właśnie. Tu kolega się wczuł bezpośrednio, wiesz, po, pojechał po bandzie, e, a ty spokojnie tego. I na początku byłaś troszkę zdenerwowana, ale potem było dobrze!
Dziękuję wam bardzo. Słuchajcie, z tymi emocjami Mariusz was ożywi w, przy barze. Zapraszam was, uciekajcie.
Irena Santor.
Siedem.
Tomek Karolak.
Osiem.
Doda.
Siedem.
Dziękujemy. Rewelacja, dwa, dwadzieścia dwa punkty.